Jaką teraz mamy lekcję?
Angielski! A tak w ogóle to nauczycielka jest chora, pewnie nie będzie dzisiaj lekcji.
Jak nie ma nauczyciela, to nie znaczy, że nie ma lekcji, pewnie będzie zastępca.
No i fajnie, a ja sobie teraz pomaluję paznokcie.
To ja się nauczyłem, jak powiedzieć, nazywam się Patryk, a nie ma nauczyciela. Za tyle to możesz dwójkę dostać, to bym się cieszył na twoim miejscu.
Co, Dima?
Gdzie Diana?
Pewnie się dzisiaj spóźni, przyszłyśmy do szkoły bez Diany. Ja dzwoniłam do Diany rano, ale nie odbierała telefonu. Pewnie znowu śpi, bo oglądała serial przez całą noc.
No dobra, to od jutra będę ją budził do szkoły, żeby się nie spóźniała.
Dima, Dianie się to na pewno nie spodoba. Proszę, chodźmy szybciej, bo cheerleaderki będą na mnie krzyczeć.
Dlaczego na ciebie krzyczą ciągle?
No wiesz, jesteśmy cheerleaderkami, musimy być najlepsze, najmądrzejsze. W tym roku planujemy się lepiej uczyć.
Każdy powinien mieć swoje życie prywatne.
Tak, to prawda, ale cheerleadering przede wszystkim.
Dobra, chodźmy.
Diana, jak ty mogłaś się spóźnić? Nat, cześć! Diana? Nat, Nat, cześć! Chodź do szkoły szybciej, żeby nikt nie widział, że się spóźniłyśmy. Diana, i tak wszyscy zobaczą.
Dziewczyny, lekcja się zaczęła, a my się spóźniamy. Czy nauczyciele są surowi?
Nie, nauczyciele nie są surowi, ale jesteśmy cheerleaderkami, nie możemy się spóźniać. No Nat, wymyślmy coś. Diana, co wymyślimy? Nat, a czemu się spóźniłaś? No ja na Kirilla czekałam. A ty? Rozumiem, a ja dostałam nowe ubrania i nie spodziewałam się, że będę tak późno. Dobra, wymyślimy coś po drodze. Chodź. Ja nie rozumiem, czemu Browasty nie napisał do mnie dzień dobry, Jana, dzisiaj rano. Jana, może dlatego, że jest zmęczony pisaniem do ciebie dzień dobry każdego poranka. Cześć wszystkim, a gdzie nauczycielka?
O, spóźnialscy!
O, spóźnialscy! Uspokójcie się, nauczycielki nie ma. Diana, a co z twoim hasłem? Cheerleaderki nigdy się nie spóźniają, cheerleaderki zawsze są na czas, cheerleaderki są najlepsze. Dziewczyny, dzisiaj jest taka wyprzedaż, nie mogłam tego przegapić. No a ty, Nat, co się z tobą stało? Czemu się spóźniłaś? Pewnie była w sklepie z Dianą na wyprzedaży. Dziewczyny, przestańcie ze mnie żartować. Czekałam, aż Kirill mnie odbierze, żebyśmy razem poszli do szkoły, ale się spóźnił. Diana, Diana, co kupiłaś? Pokaż nam. Dużo fajnych rzeczy, zobacz. Oto top z arbuzami. Pokaż mi. Fajny. Co jeszcze? Pokaż nam. Jeszcze kupiłam coś takiego. O, jakie kolorowe. Bardzo mi się podoba. Patrzcie, jakie fajne. Będzie ci pasować, Diana. Kupiłam jeszcze taki top. Specjalnie do szkoły. Patrzcie. Tak, idealny do szkoły.
Dima, widziałeś, co nosi twoja była, kiedy byliście razem, nie ubierała się w ten sposób. Art, ale to nie twoja sprawa. Diana, czemu kupujesz sobie takie topy? Lepiej wyglądasz w luźnych koszulkach.
Dima, Diana się już z tobą nie spotyka, ona nie potrzebuje twoich rad.
Diana, Diana, a wyprzedaż się skończyła? Nie, Laila, dopiero się zaczęła. Wszystkie letnie ubrania są przecenione. Dima, a ty się nie interesuj tym, w co się ubieram. O, to super, to ja też jutro pójdę do sklepu. Diana, chodźmy razem. Teraz już wiadomo, kto jutro się spóźni.
Kev, Kev.
Co, Dima, tylko nie chcę słyszeć o Dianie.
Nie o Diana chodzi, idziemy jutro na zakupy.
Co chcesz kupić?
Kupisz sobie koszulki.
Dima nie potrzebuje koszulek, nie idę do sklepu.
Wow, Laila, mogę pomalować paznokcie? Nie, Nat, nie możesz. Słuchaj, Laila, mam do ciebie interes. Czy możesz pożyczyć mi pięćset rubli? No ja też bym chciała jechać na wyprzedaż do sklepu. Nat, nie słyszałaś? Ja też chcę iść do sklepu. Jakie pięćset rubli? Dobra. Kiril, Kiril.
Tak, co?
A ty chcesz pojechać jutro ze mną do sklepu?
Jasne, że tak, z tobą wszędzie.
Tak, Kiril. A możesz pożyczyć mi pięćset rubli? Oddam.
Aż tyle? No dobra, mogę.
Dziękuję, Kiril. Gigi, daj to Smile'owi. Zielona, co z tobą nie tak? Smajlik siedzi obok ciebie. Proszę, weź i daj mu to. Masz, Smile, to od zielonej. Gigi przekazuje liściki. Kitty, oszalałaś? Zielona mnie o to poprosiła. A Gigi pomaga cheerleaderkom. No Kitty, będziesz mieć kłopoty.
Po co do mnie piszesz? Zabierz to z powrotem, Diana mnie obserwuje.
Gdzie ona jest?
O tam.
Smajlik, naprawdę kochasz Dianę tak bardzo, że boisz się jej zdjęcia?
Browiasta, co jak naprawdę mnie obserwuje? Po co by tu stawiała to zdjęcie?
Chłopaki, możecie być ciszej? Piszę esej. No, zachowuje się jak dobra uczennica, a w poprzedniej szkole miała dwóje.
A mógłbym wyjść, muszę do toalety, a nie do kawiarni, naprawdę.
Słuchaj, Mary, na przerwie muszę porozmawiać z Dianą. A czym? Później się dowiesz. Dziewczyny, dziewczyny, chodźmy do szatni. Tak, chodźmy, Diana.
Diana, Diana, naprawdę lepiej jakbyś się tak nie ubierała.
Dima nie potrzebuje twoich rad. Dobra, dziewczyny, chodźcie do szatni.
Chodźmy na zewnątrz.
Dobra, idziemy do szatni. Tak, a potem mamy francuski. Fajnie. Cheerleaderki króliczki, musimy z wami porozmawiać. Tak, wysłuchacie nas? O, żaby, czy to wy? A o czym my mamy z wami rozmawiać? My dla was nie mamy czasu. Zostawcie nas w spokoju. Słuchaj, Zielona, jesteś taka okropna. Nie tylko uderzasz do naszych koszykarzy i innych facetów, ale też przeszkadzasz nam cheerleaderkom. Dziewczyny, mamy dobre intencje. Tak, jak najlepsze intencje. Chcemy was tylko zaprosić na imprezę. Tak, będzie bardzo fajna impreza i wasi koszykarze też mają przyjść. Dziewczyny, przesłyszałam się, że nasi koszykarze też tam będą?
Diana, one kłamią. Możemy same zapytać koszykarzy, czy oni tam będą, czy nie. Jak to dobrze, że mój chłopak nie jest koszykarzem. Dobra dziewczyny, muszę iść. Do zobaczenia na lekcji. Koszykarze wcale nie wiedzą, że to nasza impreza. No i powiedzieli, że na nią przyjdą. Dlaczego więc nas zapraszacie? Koszykarze przyjdą na waszą imprezę i będziecie z nimi spędzać czas. Co to za tajemnice, żaby? Wyglądacie podejrzanie, żaby. Ech, nie zadziałało. Nie martw się, wymyślimy coś.
Art, one tam siedzą, powinniśmy do nich iść. A co z Julie Marusią? One patrzą w inną stronę, nie zobaczą.
Mój kosmetolog robi specjalną kurację na mój trądzik. Jest bardzo fajna. Ja też się pozbyłam trądziku, a nie wiem, na co czekają wszyscy moi przyjaciele. O, zobacz, idą tu przegrywy.
Hej dziewczyny! Chcecie wyjść z nami do kawiarni? My płacimy!
Nie, jesteśmy, jesteśmy na diecie.
A może chciałybyście iść na spacer po szkole albo po okolicy? Tu niedaleko jest park. A tak w ogóle to nie jestem kokoszonek, tylko Art. Ja też, jest nas dwóch. Tak, jesteśmy najfajniejszymi facetami w szkole. Wszystkie dziewczyny chcą się z nami umawiać, ale my z nimi nie chcemy, bo jesteśmy najfajniejsi. I nikt nam się nie podoba, tylko wy dwie jesteście ładne.
<laughs> Chłopaki, mówicie poważnie? Jesteście przegrywami, nie jesteście fajni. Oni naprawdę nie są fajni, a ja już zaczęłam marzyć. No jasne, to przegrywy, a tam siedzą ich dziewczyny, Julia i Marusia.
Wiecie co, wy myślicie, że nie jesteśmy fajni, ale my wiemy, że jesteśmy fajni. Jesteśmy najfajniejsi.
Dobra, papa, najfajniejsze chłopaki. Są całkiem zabawni.
Co, będziemy do końca życia się spotykać z Julie i Marusią? Chyba tak.
Marusia, nie wiem, co się stało z moimi włosami, są źle pofarbowane. Wyglądają normalnie.
Dziewczyny, zgadnijcie, kto to?
Nasi ukochani.
Macie rację.
Macie rację.
A niech to, od tej torby naprawdę boli mnie ramię.
Jeśli chcesz, to ją poniosę, daj.
Dziękuję. I jeszcze bardzo mi gorąco.
W kawiarni jest zimna lemoniada.
Tak, chodźmy.
Gigi, myślę, że musimy się rozstać.
Patryk, co ty powiedziałeś?
Gigi, ja cię kocham.
Ja ciebie też, Patryk. Wiesz, Kiril, szczerze mówiąc chciałam spotykać się ze sportowcem, ale zrozumiałam, że lepiej spotykać się z barmanem. Możesz zrobić mi lemoniadę albo latę.
Tak, dokonałaś właściwego wyboru, ja też cię lubię. Proszę, to lemoniada.
Dziękuję. Nie no, czego te głupie żaby od nas chcą? Nie rozumiem tego. One na pewno chcą nas zirytować. My na pewno też ich irytujemy. O, jaka zakochana para. O, dziewczyny, cześć. Piję lemoniadę. Może wy też się napijecie? Kiril zrobił bardzo smaczną.
Wiecie co, dziewczyny, nie nazywajcie mnie Kiril, nazywajcie mnie Ice.
Co?
Ice?
Tak, nie lubię mojego imienia. Wszyscy przyjaciele nazywają mnie Ice.
Wow! Dziewczyny, Ice oznacza lód. Jego serce pewnie jest takie zimne. Nie martwcie się, Nat go rozgrzeje. Dobrze, Ice. Chcemy trochę lemoniady. Gdzie oni są? Tutaj!
Kev, co ty wyprawiasz? Jesteś futbolistą, a nie koszykarzem.
Słuchaj, boisko jest dla nas wszystkich, mogę robić co chcę.
Ale piłka jest moja, nikt oprócz mnie nie może jej dotykać.
Mam nadzieję, że Mary i Zielona rozmawiały z cheerleaderkami króliczkami. Ja też.
Dziewczyny, dziewczyny, nie udało się, nie uwierzyły nam.
Dziewczyny, dziewczyny! Tak, nie uwierzyły nam. Za słabo ich przekonywałyście. Nawet im powiedziałyśmy, że będą tam koszykarze.
Odpowiedziały, że jeżeli koszykarze tam będą, to do czego one są potrzebne?
No i co, Kitty, co teraz zrobimy? Jak rozdzielimy koszykarzy i cheerleaderki? Słuchaj, Blondie, my jesteśmy cheerleaderkami, a one po prostu królikami. One pierwsze były cheerleaderkami.
No i co?
To nie ma znaczenia, musimy je oddzielić od koszykarzy. Możemy zamknąć cheerleaderki w toalecie, niech tam siedzą i myślą, a my będziemy miały imprezę. Tak, a koszykarze będą z nami.
Tak, a króliczki odpoczną w toalecie.
Cicho, to nie czas na świętowanie, musimy je najpierw zwabić do toalety. Przecież one zawsze chodzą tam razem.
Widzieliście, koszykarze, moja piłka jest taka dobra jak wasza.
Dobra, chłopaki, chodźmy, bo jestem głodny już.
Przegrańcy, chodźcie.
Fajni faceci nadchodzą. O, dziewczyny, jesteście tutaj.
Dzień dobry.
Laila, tak się za tobą stęskniłem.
Cześć, Smile. Cześć, chłopaki. Cześć, Max.
Hej, Laila.
Koszykarze, to nie jest Kiril, to jest Ice.
Co masz na myśli?
Po prostu Kiril nie lubi swojego imienia, dlatego poprosił nas, żebyśmy nazywali go Ice.
Dobra, Ice, daj nam pizzę.
Tak, jesteśmy już bardzo głodne. Tak, czy mogę prosić o lemoniadę?
Tak, ja też chcę lemoniadę.
Tak, teraz ja i Zielona pójdziemy do kawiarni i powiemy im, że na parterze dzwoni telefon. Tak, w toalecie. Powiemy też Dianie, żeby poszła i sprawdziła, czyj to telefon. A my co będziemy robić?
A niech to, martwię się, że nam się nie uda.
Dziewczyny, Diana na pewno pójdzie sprawdzić, czyj to telefon. A jej przyjaciółki pójdą za nią. A wy będziecie tam stały, a kiedy zobaczycie, że wszystkie cheerleaderki są w środku, zamkniecie je. I po wszystkim impreza bez cheerleaderek, tylko my i koszykarze.
Zrozumiałyśmy.
Zrozumiałyśmy. To czemu tu ciągle stoicie? Mary, boję się, nienawidzę tu przychodzić, to piwnica.
Blondie, uspokój się, musimy tylko zamknąć cheerleaderki, to wszystko, chodź.
Diana, ktoś na dole w toalecie zostawił telefon. I czyjaś mama tam dzwoni. Jutro będzie taki fajny trening. Dziewczyny, w czym problem? Idźcie tam i przynieście mi telefon. Sprawdzę, czyj jest i czyja mama dzwoni. Nie, Diana, nie weźmiemy czyjegoś telefonu, boimy się, że go zepsujemy. Nawet go nie dotknęłyśmy, przybiegłyśmy od razu tutaj. Dobrze, dziewczyny, pójdę i zobaczę, czyj to telefon. Dobrze, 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 jak coś, to będziemy na zewnątrz.
Dobrze, dobrze.
Dziewczyny, chodźmy zobaczyć, kto zgubił telefon.
Diana, pójdę z tobą.
Okej, nie rozumiem, kto mógł zgubić telefon. Nikt mi nic nie zgłosił. Ice, czy pizza będzie niedługo? Jesteśmy głodni.
Tak, Nat, twój chłopak jest fajny, ale jest taki powolny.
Idę.
Słuchaj, potrzebujesz pomocy?
Nie, nie.
O, nareszcie coś zjemy.
Tak, nareszcie coś zjemy. Idą, idą.
Blondie, tylko spróbuj pisknąć.
Jestem cicho. Smile, ja naprawdę nie rozumiem, kto mógł zgubić telefon. Chodźmy zobaczyć. Smile, no i gdzie jest ten telefon?
Nie widzę go.
Ja też.
Pospiesz się. Nie ma zamka, jak je zamknąć?
Tym czymś.
Gotowe.
Nie no, to nienormalne, nie ma telefonu. Idę zapytać żaby.
Może ktoś sobie przypomniał, że go zgubił, przyszedł tu i go wziął.
No może, dobra, chodźmy. Smile. Drzwi są zamknięte, chyba są zablokowane.
Nie zablokowało się, ktoś nas tu zamknął.
Dobra, teraz dziewczyny zamkną cheerleaderki w toalecie, a koszykarze przyjdą na imprezę.
Dziewczyny, zrobiłyśmy to.
Cicho, nie krzyczcie o tym.
No to ukryłyśmy się, a kiedy przyszły do toalety, to zamknęłyśmy je.
Diana na pewno boi się chodzić do piwnicy, tak jak ja. No to świetnie, mamy dzisiaj imprezę bez cheerleaderek. Diana, Diana, gdzie jesteś? Słuchajcie, żaby, widziałyście Dianę?
Nie widzieliście Smajlika?
To kogo wy zamknęłyście w toalecie? Nie potraficie niczego zrobić dobrze.
To chyba była Diana i Smile. Jak do tego doszło?
My widziałyśmy tylko, że ktoś idzie do toalety.
Wy co, ogłuchłyście?
Chodźmy ich szukać, szukali telefonu i zaginęli. Chodźmy! A niech to, Smile, co teraz zrobimy? Drzwi są zamknięte, jak się wydostaniemy?
Chyba spędzimy noc w tej toalecie.
Nie, Smile, możesz robić co chcesz, ale ja spędzę noc w domu. Dziewczyny, cheerleaderki, pomocy, pomóżcie!
Przestań krzyczeć, tu jest echo.
Smile, jak to nie mam krzyczeć, a jak się wydostanę? Pomocy! Zostawcie lajki i subskrybujcie mój kanał, a my zastanowimy się, jak wyjść z toalety. Pa, pa wszystkim!